Bardzo dziękuję bardzo. Jeśli chodzi o no, chciałam powiedzieć, że dziękuję. Czas to czwarty wymiar. Czy można czas przesunąć w przestrzeni? No, nie można. A czy można czas zawiesić na drzewie? Nie można. Ale można zawiesić w czasie. Dlatego chyba dostałam 6 miesięcy z zawieszeniem. Na 2 lata. Niby logiczne, ale niesprawiedliwe. Za moralne i fizyczne znęcanie się nad powodem. Powodem był mój mąż. Powód zawsze jakiś musi być. No bo proszę narodu, ja nie biłam powoda bez powodu. Nie, nie, to nie wódka, alergia, proszę sędzi. Na widok mojego męża ręka mi swędzi. Pijaństwo mi przypisali do sądowych kronik. Czy przed własnym mężem mam dmuchać w balonik? Fizycznie owszem, czasem ściegowalnie, ale że moralnie się znęcam? Wolałabym niemoralnie, ale niestety odpada klops. Moje małżeństwo już do świtu zmierzcha. Moje małżeństwo jak warszawska defilada. Wola maszeruje, a ochota już przeszła. Gdy wracam, łeb odpornie zwisa, a ja patrzę nań z ukosa i cytuję Mokamisa. Ty dżumo! Wzrostu prawie 2,5 metra. Za sobą prawo, a przede mną ma Pietra. Choć po wczorajszym jeszcze nie obeschło, podchodzę do niego i mówię: Mieciu, podaj krzesło. Nie to niziutki, nie to, tamto. Przysuwam, włażę i mam to.
Biorę za świadka każdą żonę, że historycznie udowodnione. On mnie pyta, za co? Łeb jego! A choćby za sześć żon Henryka VIII. Do Anny Boleyn w zaświaty wysyłam telegram. Anno, głowa do góry, ja się tu odegram. Mężczyźni, nie znam litości, porzućcie wszelką nadzieję. Oto jest ręka sprawiedliwości. Nie tak Tom Goleje. No przypatrzcie się tej wątłej rączuchnie, no. A mój Mieciu puchnie. Bo to idea daje nam podnietę, bo to niezwykłe pijackie draki. Do bicia zawsze znajdzie się pretekst. Bitemu wszystko jedno jaki. Za łzy żon krzyczących o pomstę do nieba, tą samą monetą tyle, ile trzeba. Za krzywdy kobiet w każdym tysiącleciu. A masz, Mieciu, masz, Mieciu, masz, Mieciu. Kobieto, wstań i ze mną idź. Niech wszystkie krzywdy nam się spłacą. A męża trzeba bić, nie pytać, tylko bić. On sam już będzie wiedział za co. A choćby nawet niewinny był facet, historia nam pozwala. Masz, babo, placek. Jeśli zaś którejś fajtłapa się poszczęści, to walka płci na zęby, na pięści. Lany poniedziałek dać mu na początek, a potem wtorek, środa, czwartek, piątek. Tu nie czas na litość, co słabości płynie. Miecza mi żal. Mój Mieciu nie winien. Ani łajdaczy się nikczemnie. Wybiła mu z głowy knajpę, zabawę. Jeśli miewa podbite oczy, to tylko przeze mnie. Czasem lewe, a czasem prawe. Jednak już wiedzą to bez wątpienia. I ty też wiedz, wysoka władzo, nie zdzierżę tych 2 lat zawieszenia. Chyba że mnie jutro wsadzą. Niech będzie prycza z desek, bez pościeli, chleb i woda bez kalorii. Lecz o jedno proszę w politycznej celi. Ta rączka działa w imieniu historii.